Nie widzę. Dziękuję uprzejmie wszystkim. Dziękuję Państwu.
Dziękujemy. Proszę Państwa, na koniec jedna gorąca prośba. Macie ogromnie, ogromnie dużo do zrobienia w tej sprawie. W waszych rękach, w waszych narzędziach, którymi się posługujecie, jest wielki, wielki sposób olania oliwy na tę trudną sprawę. Czasem się odnosi wrażenie, że sposób wyciągania ludzi do odpowiedzi, zadawania pytań jest taki, albo nawet takie zdziwienie, że jeszcze się nic nie stało, zwłaszcza tej nocy sławnej, kiedy manifestacja była w nocy, no przecież miało być tak ciekawie, a nie było ciekawie. Łagodźcie to obyczaje. A druga sprawa, która mi się tutaj nasuwa przy okazji refleksja, to jest, proszę Państwa, to, że jeżeli prawo o zgromadzeniach jest takie, że pozwala zwołać zgromadzenie wielkie w godzinach ciszy w środku nocy, to ja się zastanawiam, że jeżeli winne jest prawo, to trzeba to prawo zmienić. A jeżeli mianowicie nie jest winne prawo, no to życzę wszystkim, którzy podejmują trudne decyzje, życzę, życzę wielkiej, wielkiej odwagi na przyszłość. Bo moim zdaniem to spotkanie nocne, które miało miejsce parę dni temu, od jedenastej do pierwszej czy w pół do drugiej, było jakimś wielkim naruszeniem ciszy miasta, ludzi starszych, którzy mają prawo do spokoju i do odpoczynku. Dziękuję bardzo.